Zagubieni, opuszczeni, zdesperowani. To bardzo często ludzie, którzy tutaj trafiają, ludzie, którzy kiedyś bardzo często też prowadzili normalne życie. Wydaje się czasem, że jak mijamy kogoś w kryzysie bezdomności, to nam się wydaje, że pewnie wychował się w patologii i takie cały czas prowadził życie. A tymczasem się okazuje, że część, a nawet bym powiedział, że jeżeli nie większość, kiedyś prowadziła normalne życie, ale w którymś momencie coś wydarzyło się, coś traumatycznego i teraz trafili tutaj.
To, co my tutaj robimy, czyli karmimy głodnych, dajemy zupę, ciasto, kawę, herbatę, też odzież wydajemy, wszelka pomoc społeczna i charytatywna. Celem tak naprawdę jest wyciągnięcie tych ludzi z tego środowiska, wysłanie ich do odpowiednich placówek, współpraca z placówkami.
Patrycja jest taką osobą, która jest taką duszą towarzystwa. Ona to wszystko nakręca i my widzimy rzeczywiście u wielu z tych ludzi zmianę, potrzebę zmiany, że oni sobie uświadamiają, że to życie nie musi tak wyglądać. Nauczyć też ludzi, którzy przechodzą ulicą, którzy mieszkają w normalnych domach, jeżdżą samochodami, mają pracę, jak mogą reagować na takich ludzi, na takie rzeczy. Między innymi jedną z form reakcji to może być zwrócenie się do nas, skierowanie ludzi tutaj w poniedziałki o 19:00 zawsze, żeby mogli ludzie powszechnie przejść obok człowieka nieobojętnie.